Cześć Wam! No i siejemy dzisiaj pszenżyto ozime, akurat Belcanto w ilości 180 kg na hektar. Tak tu się konsultowałem tutaj z tym naszym doradcą rejonowym i na worku też tak w sumie instrukcja była, więc siejemy. Zetorek już gotowy, zatankowany i jedziemy w pole. Dobra, znajdujemy się na polu. Tam już jedną odmianę Belcanto mamy zasiane. Teraz bierzemy się za drugą. No niestety tak akurat się złożyło, że kupiłem jej tylko 500 kg. Tak wygląda. Bardzo ładne, grube ziarno. Zobaczymy, jak się będzie spisywać. Chciałem kupić odmianę Transfer, ale niestety tak się złożyło, że <clears throat> jej nie kupiłem. A nie kupiłem, bo <clears throat> niestety się trochę spóźniłem z zamówieniem. No przynajmniej będę miał nauczkę na przyszły rok, żeby zamawiać szybciej. No ale wszyscy wiemy, jak jest. Trzeba siać to, co jest. Dobra. Samemu trochę ciężko, ale <clears throat> jakoś trzeba sobie radzić. To już ziarno wygląda trochę inaczej. <clears throat> Z tego rotondo jestem zadowolony. Bardzo lekko się je muciło kombajnem, więc warto je dalej siać. No i zaś telefon. Dobra, skoro mamy inną odmianę w siewniku, no to chyba warto zrobić próbę kręconą. Tej z powrotem objechałem, więc już mamy na pewno drugie ziarno. Mam ze sobą korytka.
No i w Poznaniaku 19,5 obrotu. Tylko nie wziąłem ze sobą wiaderka. <coughs> Mamy wagę. Dobra. Coś tu nią nie gra. Wychodzi nam 190 kilo. No to by tak było. To tak siejemy. Czyli nie trzeba było przestawiać siewnika. Ale zawsze jednak warto sprawdzić.
Raz, dwa, trzy, dobra, czwarty przejazd. No i słuchajcie, jak zapowiedziałem, robię ścieżki. Co piąty przejazd. A dlaczego zacząłem robić ścieżki? A główny powód jest taki, że jak wiecie, wymogi są tak skonstruowane, jeśli chodzi o opryski, że należy pryskać zawsze po godzinie tej 18, żeby pszczoły czy tam inne owady, żeby po prostu ich nie pozabijać. A jeżeli ja nie mam ścieżek, długie pola, górki, nie górki, <coughs> no to ja nie jestem w stanie widzieć, gdzie ja jadę. No i mówię koniec, jak ja mam po nocach pryskać, to muszą być ścieżki. No i robię ścieżki. Muszę wychodzić, ale no trudno, no to się wychodzi, to jestem w stanie przeżyć dla tej wygody lepszej w opryskach. No i kolejna sprawa. <coughs> Na razie ścieżki są na 13,5 metra, bo 5 razy 2,7 to jest 13,5. No i opryskiwacz właśnie wczoraj, bo padał deszcz, sobie przerobiłem na 13,5. No i mówię, te do ścieżki będzie mi trochę łatwiej. A następna jesień to się okaże, czy będzie inny zestaw uprawowo-siewny, czy nie. Jestem pełen nadziei, że się uda. Zobaczymy, co nam przyniesie następny rok. Siejemy oczywiście dwójeczką szosową. Na jakich obrotach to teraz nie wiem. Albo zerwała się linka, albo zegar, znaczy zegar. Albo po prostu no, napęd motogodzin. Zegar i tak muszę wymienić, bo przestał mi liczyć motogodziny. A wiecie, motogodziny głównie są potrzebne do przeglądu. No i oczywiście dla tak zwanego serwisu, bo serwisujemy traktor, w sensie wymieniamy oleje, filtry i tak dalej. No i motogodziny też są właśnie przydatne do tego. No ale robimy jak jest, mniej więcej godzinowo sobie wyliczę i to tak powinno się zgadzać.
Dobra. Jak wiecie, jestem aktualnie po takim przeziębieniu trochę ostrzejszym. Jestem już na chodzie, ale jeszcze tak nie do końca się czuję w pełni sił. Dam radę jakoś. No, fajnie robota dzisiaj idzie. Warunki do siewu w sumie są idealne. Dzisiaj mamy 7 października. Mieliśmy teraz 2 dni opady deszczu. No i dzięki temu, że opady deszczu, to ta orka właśnie ma wilgoć w sobie. Nie jest tak sucho. Dobra, widzimy się za chwilę.
Dobra, mam nadzieję, że mnie widać. Więc sprawy mają się tak. Siejemy pszenżyto po awarii. Mam już zasiane około 8, no 9 prawie hektarów. Awarii uległy hamulce. Odkleiła się, znaczy odkleiła. Popękała okładzina hamulcowa z lewej strony. W zacisku popękały sprężyny. No i zblokowało mi lewe koło. No jak już to lewe koło zrobiłem, pojechałem, jeden siewnik wysiałem i zaczęło blokować mi drugie koło. No taki trochę dziwny zbieg okoliczności, tak? No ale znowuż i właśnie taki przypadek, że obie właśnie tarcze, zarówno jak i z lewej, jak i z prawej strony, od strony zwolnic właśnie tarcze popękały, okładziny. Teraz takie małe sprostowanie. Okładziny, znaczy tarcze hamulcowe, były ciągle te same, które przyjechał traktor z Hiszpanii, więc tak się złożyło. Hamulec prawy był robiony, jak kupowałem traktor, z tego względu, że były sprężyny popękane, no i oczywiście tam jak są cały rozpierak, bo on się skręca i tam była taka śruba i była ta jedna śruba urwana. No i dlatego nie było prawego hamulca, dlatego on został zrobiony. Lewa strona nie była ruszana aż właśnie do tego momentu, co teraz. Dobra, siejemy tutaj pszenżyto, ozime rotondo w ilości 190 kg na hektar. Dzisiaj mamy dokładnie 11 października. Na nasze rejony to jest optymalny termin siewu, jeśli chodzi o pszenżyto ozime. Dlatego jest taka dawka. To pszenżyto było w zeszłym roku w pierwszym siewie. No i tak to wygląda. Dobra, ja sieję, widzimy się później. Na razie. Sprawy mają się tak. Trochę zabrakło mi pszenżyta, ale już mam.
Tam wujek 30 wałuje, tam za chwilę podejdę. W sumie kończę, teraz miałem ścieżkę, 4 przejazdy, ścieżka i 2 przejazdy i kończymy imprezę. Tutaj było bronowane pojedynczo, tata bronował 60 akurat, a ja w tym czasie wtedy te hamulce nieszczęsne robiłem. Powiem wam, na pewno kilka, no na pewno się zmartwicie, że nie nagrywałem tego, jak te hamulce robiłem, no ale trochę się nie dziwcie, bo jak jest awaria, to człowiek chce to jak najszybciej usunąć, zlikwidować, żeby móc jechać dalej. I no, że tak powiem, nie do końca się mnie trzymało to, żeby nagrywać. Tutaj jest poprzeczniak zasiany. Z tego względu chciałem, bo wiedziałem, że mi zabraknie, żeby tu zasiać zaprawianym zbożem. Druga rzecz, będą ziemniaki. A już ten mały tu kawałek co jest, to tyle się po tym pojeździ, nic się nie stanie i tak jest wałowane. Mam nadzieję, że pszenżyto jakoś obrodzi. Ale to oczywiście pokażę dopiero następny rok, bo jak inaczej. I tak jak mówiłem prędzej, są plany na 10 hektarów gryki. Nie wiem jeszcze, muszę to przemyśleć, skonsultować się z innymi. Chciałbym zasiać chociaż hektar, dwa grochu. Zobaczyć, jak to w ogóle ten groch wygląda, jak to się ma. Bo no jakieś wiadomo, dodatkowe do paszy coś by było dla bydła. Do paszy treściwej. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Muszę się skonsultować właśnie, czy na tych moich, tu naszych ziemiach, czy w ogóle jest sens z grochem próbować. Będzie 3,5 hektara kukurydzy. No i będzie 2 hektary pszenicy jarej, 5 hektarów jęczmienia jarego i będzie około 5 hektarów, nie wiem, coś tam z owsem posieję dla bydła. Ja wiem, że mnie krytykujecie pod względem, że tyle zbóż jarych, a nie znacie do końca przyczyny, dlaczego były jare. Ale ja wam nie będę o tym mówił, bo wy i tak wiecie lepiej. Wnosząc właśnie gospodarstwo ze starej techniki, Na nowszą to nie da się od razu wszystkiego naraz, trzeba stopniowo. Bo niestety, ale finansowo jest ciężko to udźwignąć. W tym roku jest 40 hektarów oziminy, a w zeszłym roku było 20. Jest niecałe 70 hektarów ornego. Może powiecie i tak 30 prawie będzie jarem. No ale to jest kukurydza, to jest ziemniak, to jest gryka, więc to trochę zmienia postać rzeczy, tak? No i u nas właśnie to jest dopiero pierwsza próba z jęczmieniem ozimy. Zobaczymy, jak się uda odmiana Kosmos. No i wtedy będzie decyzja, czy więcej jęczmienia ozimego, czy nie. Dlatego idzie jeszcze jęczmień jary. Tam właśnie gdzie będzie gryka jest siany poplon na chwilę obecną. I w tym poplonie właśnie też planuję jak najpóźniejszym terminie, bo on tam musi chyba być do końca listopada. To jest właśnie ten taki nasz jedyny klin, taki trochę uporczliwy do uprawy, bo jest krótki bardzo, ale szeroki, a w poprzek trochę słabo, żeby go uprawiać, bo wtedy tam wyjdzie taki klin, a tak tutaj czy opryskiwaczem, czy tym rozsiewaczem nie jest aż tak ten skos odczuwalny, bo tu jest wężej, tam jest szerzej, więc uprawiany jest tu w tą stronę. Jedzie ciaputajek. <laughs> No i tym dźwiękiem Ursusa C330 kończymy odcinek. Dziękuję bardzo za poświęcony czas na obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do dania łapki w górę, subskrypcji kanału. Najlepiej możecie dać z dzwoneczkiem, co będziecie na bieżąco z danymi materiałami. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, cześć.